Cześć widzowie, to jest kanał Cyna i Ołów, ja jestem Michał, a jako prezes zarządu tego kanału upoważniłem sam siebie do złożenia Wam sprawozdania z działalności operacyjnej tego przedsięwzięcia za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W garści statystyk, podsumowań oraz informacji o tym, co planuję na rok następny, czyli już trwający rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Otóż, moi drodzy, jesteśmy razem dosyć krótko, ponieważ pierwsze kanały na filmie pojawiły się niecałe półtora roku temu. Wyprodukowałem do tego czasu dwieście pięćdziesiąt cztery filmy. Mamy łącznie na kanale trzy tysiące czterysta czterdzieści subskrybentów. Łącznie obejrzeliście filmów na kanale pięćdziesiąt pięć i pół tysiąca godzin. To jest bardzo dużo. pięćdziesiąt pięć i pół tysiąca godzin streamowano odcinki z mojego kanału. Łącznie wszystkich odsłon jest grubo ponad pół miliona. Jak na takie przedsięwzięcie, którym, którym tutaj zarządzam, no wydaje mi się, że to jest dosyć sporo. Około trzydzieści procent użytkowników to są moi subskrybenci, pozostałe siedemdziesiąt procent to są użytkownicy niezasubskrybowani i mówiąc krótko, trend, w którym nie uciekałem się do żebrania o lajki, suby i tym podobne historie, zamierzam w tym roku kontynuować, ponieważ uważam, że jest to w tym stanie rzeczy najwłaściwsza forma działania. Mamy wciąż na kanale jednego sponsora, jestem nim ja, czyli nikt się do interesu pod tytułem kręcenie tych filmów i zdobywanie gadżetów, które są na nim prezentowane, nikt się do tego nie dokłada. Ma to swoje wady i zalety. Wady oczywiście takie, że gdybym miał zaprzyjaźnioną dużą strzelnicę, zaprzyjaźnioną hurtownię broni, no to pewnie łatwiej by mi było zdobywać gadżety do kolejnych ciekawych filmów. Być może to się kiedyś zmieni, ja się od tego całkowicie nie odżegnuję. Natomiast na ten moment y, ta sytuacja ma pewne plusy, a mianowicie nie jestem uzależniony od tego, że ktoś mi dał pistolet i oczekuje, że fajnie o nim opowiem, pomimo tego, że jest gówniany, tylko dlatego, że chciałby dobrze go sprzedawać, y, no bo to, że dał mi go za darmo, czy też wypożyczył, y, musi mu się w ten czy inny sposób zwrócić. Co jeszcze, jeżeli chodzi o statystyki tej broni, nie mam cały czas za dużo. W moim sejfie jest łącznie piętnaście sztuk broni krótkiej i długiej. Ten stan rzeczy niedługo będzie się prawdopodobnie nieco zmieniał, dlatego że mam jeszcze kilka typów broni, które chciałbym, żeby się u mnie znalazły. Przede wszystkim Planuję zakup jakiegoś P M A. Co to będzie, tego jeszcze nie wiem. W grę wchodzą oczywiście klasyki typu Uzi, typu Mac, typu Glauberyt, być może Skorpion. Raczej nie rozważam Raka, chociaż prawdę mówiąc, mój ojciec ostatnio strasznie zachwycał się, jak to w służbie wspaniale mu się z tej broni strzelało i to jest być może jedyny powód, dla którego ten karabinek czy ten pistolet by się u mnie znalazł. No być może sam fakt, że one jeszcze w tej chwili występują w dobrych stanach i za godziwe pieniądze jest kolejnym argumentem, bo za chwilę to się może zmienić. Także, także na pewno jakaś nowa broń typu pistolet maszynowy się w tym roku u mnie pojawi. Mam również apetyt na coś w trzysta ósemce. Czy to będzie coś z platformy A R dziesięć, czy to będzie G trzy, czy być może uda mi się kupić Fala w rozsądnych pieniądzach, bo to są jakby te rewiry, w które celuję, to zobaczymy. Eee, chodzi mi po głowie coś również w pięć czterdzieści pięć na trzydzieści dziewięć. Tutaj wybór oczywiście nie jest za duży, bo mamy do wyboru albo broń rosyjską, albo Tantala w zasadzie. No i coś jeszcze chyba Rumun czy Bułgar, poprawcie mnie, jeśli się mylę. Natomiast w ramach egzotyki być może tego typu broń do sejfu dołożę. Jeżeli chodzi o pistolety, jestem raczej ukontentowany. Jedyne dwie rzeczy, które ewentualnie mógłbym uzupełnić, to jest coś w pięć siedem na dwadzieścia osiem, ale raczej nie ukraiński Fort, dlatego że byłem w sklepie i niespecjalnie on mi się, że tak powiem, dobrze układał w ręku. I jeszcze taka głupota pod tytułem trzysta pięćdziesiąt siedem Sig mi chodzi po głowie, ponieważ w jednym z warszawskich sklepów taki egzemplarz jest dostępny za dosyć niegłupie pieniądze, a jest on oczywiście tak bezsensownym pomysłem, że w sam raz pasuje do mojej niecodziennej kolekcji. Także to tyle, jeżeli chodzi o, o, o potencjalną broń i, i to, co ewentualnie na kanale będziecie mogli zobaczyć. Jeżeli chodzi o elaborację, sytuacja niestety przedstawia się dosyć kiepsko, dlatego że fajne tematy elaboracyjne oczywiście wymagają fajnych komponentów, czyli, czyli nieco bardziej wyszukanych prochów niż Lovex, który też zresztą ostatnio nie bardzo istnieje na naszym rynku. Z łuskami jeszcze jest jako tako, kłopot jest ze spłonkami i z pociskami, więc niestety tematy elaboracyjne będą się pojawiać, ale tylko w ramach dostępności komponentów, dlatego że wybaczcie, ale nie chcę pokazywać wam kolejnego odcinka, w którym pokazuję, jak pod pociski Losa sypie Lovex do dziewięć na dziewiętnaście, bo to już wszyscy tak rozwałkowali na internetach, że naprawdę moja działalność tutaj zupełnie nic nie wniesie, także tego nie będzie. Jak będą prochy, będą pociski, będą, będą spłonki, to wtedy do tematów elaboracyjnych naturalnie będziemy wracać. Co jeszcze?
Będzie trochę publicystyki, ponieważ jak się okazuje, tematy pod tytułem strzelnice, dlaczego zamykają, co się z nimi dzieje, broń w czasie kontroli policyjnej, historie o cennikach C Z-y, to były tematy, które wzbudziły wasze zainteresowanie, no a z mojego punktu widzenia po prostu dobrze się klikały, w związku z czym dla mnie to jest oczywiście woda na, na mój młyn tych paru stówek, który YouTube łaskawie od czasu do czasu pozwala mi na tym kanale zarobić, co niestety nawet nie pokrywa kosztów amunicji, którą wystrzeliwuję, ale lepsze to niż nic, jak to mówią. Także na pewno trochę tego rodzaju materiałów tak zwanych z życia wziętych z codziennej naszej strzeleckiej rzeczywistości będzie się pojawiać. Na pewno będzie jeszcze coś z karabinowej optyki, ponieważ tutaj się dosyć sporo u mnie dzieje w tej, w tej dziedzinie, więc, więc na pewno do tych tematów będziemy wracać. Będzie na pewno jej kilka rodzajów, będziemy je między sobą spróbowali jakoś porównać i przyporządkować je do jakichś tam zastosowań. No i to jeżeli chodzi o sprzęt i, i, i tak zwa-, i sprzęt i content, to, to, to chyba byłoby wszystko. Z ciekawostek jeszcze chciałem wam coś opowiedzieć o was, czyli oprócz tego, że mm, oglądających jest tylko trzydzieści procent subskrybentów, to ciekawostką jest to, że oglądacie mój kanał głównie w poniedziałki, wtorki i środy. Dlaczego tak jest? Tego nie wiem. E, niedziela jeszcze, czyli ten dzień, w którym kręcę ten odcinek, również wypada dosyć nieźle. Natomiast zdecydowanie nie oglądacie mnie w piątki i w soboty wieczorem, co świadczy, że moi widzowie są widownią pijącą, imprezującą i bardzo dobrze, dopóki robicie to odpowiedzialnie i, że tak powiem, nie mieszacie strzelectwa i rozrywki. Wszystko jest super i niech tak będzie, bo wszystko jest dla ludzi. Tyle o was, tyle o mnie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Myślę, że następny film pojawi się gdzieś w pierwszym tygodniu stycznia jeszcze. To tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w wielu filmach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Cześć!